Hejka kochani, witam w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo, bardzo ważnej rzeczy moim zdaniem. Poruszałam go już jakiś czas temu na TikToku, ale niestety on nie miał dużo wyświetleń, także pomyślałam sobie, kurde, chyba czas jest naprawdę włączyć tą kamerę i wypowiedzieć się na YouTubie. Porozmawiamy dzisiaj o wydawaniu pieniędzy przez ludzi takich, wiecie, typowych, normalnych, klasę średnią, która próbuje dogonić cały czas tych influencerów, milionerów, po prostu bogate osoby i jak oni tworzą w nas taką potrzebę posiadania tych rzeczy. Ja dałam się zinfluencerować parę razy. Chociażby kupiłam Dysona, a bardziej po prostu dostałam tego Dysona za moją namową, za moją prośbą. Kiedy odpakowałam tego Dysona, ja byłam mega szczęśliwa. Ale teraz wydaje mi się, że to totalnie nie było potrzebne. Mam wrażenie, że tymi wszystkimi rzeczami, które mają te influencerki, osoby popularne, które tak podziwiamy, my próbujemy je w ten sposób dogonić. Ja byłam pewna, że influencering w ogóle na mnie nie działa. Bo za każdym razem, kiedy jakaś influencerka dawała na przykład link, to ja nigdy nawet do niego nie klikałam. A już tym bardziej jak wiedziałam, że to jest właśnie reklama, bo wcześniej nawet nie trzeba było dawać znać swoim odbiorcom, że to, co teraz mówimy, jest reklamą. I ja miałam wrażenie właśnie, że to w ogóle na mnie nie działa. Ja w ogóle w nic nie klikałam, nic nie kupowałam i tak dalej. Ale zdałam sobie sprawę ostatnio z jednej rzeczy. Może nie kupiłam Dysona za namową jakiejś dziewczyny, ale jednak go chciałam. Może nie kliknęłam w żaden link, żeby kupić iPhone'a albo AirPodsy, ale koniec końców je mam. Chociaż dobrze wiem, że są lepsze telefony i lepsze słuchawki i dużo tańsze. Mogłabym policzyć na palcach jednej ręki, ile rzeczy tak naprawdę mi się sprawdziło, które kupiłam przez jakąś influencerkę. Jakaś influencerka polecała po prostu coś do ciała. Kupiłam to jeszcze tego samego dnia. Podobno był to tak świetny produkt, że każda z nas musi to mieć. I o dziwo były fajne komentarze. Ja tu zamówiłam i jeszcze tego samego dnia przyszły, wiecie, Amazon typowy. Nie wiem, ci ludzie chyba nigdy nie mają urlopu. Otwieram to, testuję. Okazało się, że jest to totalne G. Dosłownie. To praktycznie w ogóle nie działało. Kosztowało około 160 zł. Na szczęście dało się to jeszcze zwrócić, ale od tego dnia powiedziałam, że nie kupuję żadnych rzeczy bez sprawdzenia, bez weryfikacji, bo po prostu jest to totalna strata czasu. Wy to testujecie, potem trzeba to zwrócić, możliwe, że są jakieś problemy, bo nie wszystkie rzeczy da się zwrócić. Nie. Powiedziałam sobie nie. My, mam wrażenie, kupujemy te wszystkie rzeczy właśnie, żeby poczuć się lepiej, jak te dziewczyny, chociaż nigdy ich nie dogonimy. W większości przypadków te wszystkie maskary, wszystkie kosmetyki, które reklamują, które kosztują naprawdę setki i tysiące złotych, da się zastąpić prostymi rzeczami, które są, nie wiem, 10-20 razy tańsze. Weźmy te wszystkie kosmetyki premium, które znajdziecie w Douglasie czy w Sephorze. Dosłownie, może nie każdy, bo naprawdę są jakieś takie wybrane rzeczy, które naprawdę są super, ale większość tych rzeczy, spokojnie mogę powiedzieć 95% jest do zastąpienia z Rossmanna czy z jakiejkolwiek innej po prostu drogerii. W rzeczywistości jest tak, że rzeczy premium, drogie rzeczy są dla biednych ludzi, żeby ci biedni ludzie wydawali te wszystkie pieniądze, żeby przez chwilę poczuli się jak ci bogatsi ludzie. W gruncie rzeczy jest tak, Że ci bogaci ludzie tak naprawdę mają te rzeczy po prostu gdzieś. Oni mogą używać po prostu jakiejkolwiek rzeczy, ale mają inne rzeczy na głowie niż teraz zastanawianie się, jaką maskarę z Douglasa kupić na przykład, albo czy maskara z Diora jest lepsza niż ta z Maybelline. No w większości przypadków nie jest lepsza. I te osoby po prostu nie mają czasu teraz, żeby surfować po internecie, sprawdzać recenzje i tak dalej. Kupują po prostu to, uważają, że jest po prostu dobre. I kropka. Widzę to, jak małe dziewczynki na Instagramie czy TikToku piszą o jakiejś rzeczy, czy to o Stanleya, czy to o te mgiełki, jakieś toniki, które kosztują nie wiadomo ile. A okazuje się w większości przypadków, że te takie najtańsze rzeczy z Rossmanna pod inną nazwą mogą być dużo, dużo lepsze. A te dziewczynki po prostu, czy nawet już dorosłe kobiety marzą o tych rzeczach. Dosłownie zrobiłyby wszystko, tylko żeby dostać te rzeczy. A rodzice, czy tam po prostu partnerzy mówią, no nie, oszalałaś i mają rację w większości przypadków, ale te dziewczyny są po prostu przekonane, że to są rzeczy nie do zastąpienia, bo tak dobrze są zreklamowane w social mediach. Taka osoba jest w stanie naprawdę mega długo zbierać pieniądze, odkładać, tylko po to, żeby kupić sobie taką mgiełkę, która absolutnie nie jest warta swoich pieniędzy. Ja kupiłam sobie iPhone'a 15 Pro Max w momencie, kiedy miałam iPhone'a 13 Pro. I wiecie co? Gdybym mogła się cofnąć w czasie, to absolutnie bym go nie wymieniła, bo praktycznie niczym się nie różnił. Teraz, kiedy już jest 16, jest widać tą różnicę pomiędzy 13 a 16, ale i tak nie jest to aż tak wielka różnica, żeby dopłacać jeszcze raz tyle za ten sprzęt. Naprawdę. Jeżeli ktoś ma pieniądze i faktycznie zarabia w ten sposób, nagrywasz na YouTubie, nagrywasz rolki na Instagrama, TikToki i tak dalej, zarabiasz na tym, okej, bo te pieniądze i tak ci się w jakiś sposób zwrócą, to jest taka inwestycja, można powiedzieć, w twój biznes. Ale jeżeli jedyną rzeczą, którą robisz na telefonie, to przeglądanie Instagrama, przeglądanie TikToka i zakupy online, to naprawdę nie potrzebujesz najnowszego iPhone'a. Ale teraz, żeby nie zakańczać tego filmiku w zły sposób, to chcę Wam powiedzieć, że to jest zupełnie normalne, że każdy po prostu chce mieć takie rzeczy. Jeżeli ktoś nam nagada, że jakaś rzecz jest super, pomimo tego, że jest droga, to wiadomo, że każdy będzie chciał mieć tą rzecz. To jest logiczne. Ja jakiś czas temu, chociaż totalnie się nie spodziewałam, wkręciłam się znowu w Starbucksa. Ja wiem, że te kawy absolutnie nie są warte swojej ceny, ale po prostu mi mega smakują te syropy i próbowałam je zastąpić czymś innym. Robiłam kawę w domu. Zamawiałam te wszystkie syropy, pomimo tego, że były mega drogie. Szłam do innej kawiarni i nigdzie po prostu ta kawa nie smakuje tak jak w Starbucksie. Może to jest po prostu takie placebo, bo te kubki są piękne, bo ten cały klimat mi się podoba i tak dalej. Ale moim zdaniem nie jest to aż takie szkodliwe, bo gdzieś tam w miesiącu może wydam, nie wiem, 100 zł na tę kawę, to w porównaniu na przykład do dziewczyn, które kupują mega drogie kosmetyki, to jest nic. Ale moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby po prostu być tego świadomym, że wydaję więcej pieniędzy na coś, co nie jest teoretycznie warte ich, ale ja to o tym wiem, ja robię to świadomie. Ja chcę to zrobić, bo po prostu mam na to ochotę. A jeżeli faktycznie nie jesteśmy tego świadomi, że te rzeczy nie są warte tyle pieniędzy, no to po prostu tu jest problem, bo wydajemy niepotrzebnie pieniądze, które bardzo ciężko zarabiamy.